Anna Raciniewska, Nowy Ekran. Ja się spóźniłam trochę, także mam nadzieję, że nie powtarzam się z pytaniem. Chodzi mi o budownictwo energooszczędne. W innych krajach promuje się to budownictwo przez jakieś preferencyjne kredyty. Czy u nas jakieś plany są z tym związane, żeby w naszym kraju wreszcie wypromować tego typu budownictwo?
Jest Fundusz Termomodernizacyjny i Remontów przy Banku Gospodarstwa Krajowego, gdzie dopłaca się do energooszczędnych inwestycji, do remontów, a gdzie dopłata uzależniona jest od wysokości oszczędności. A może zdaję sobie sprawę, że ona może jeszcze nie, znaczy ten fundusz nie spełnia tak dużej roli, ale sami widzimy, jak wiele domów, szczególnie starszych, zmienia swój przynajmniej wygląd zewnętrzny. Mówię o tym, że zdaję sobie sprawę o tym, że nie do końca wszystkie oczekiwane rezultaty są widoczne, ponieważ z tego co wiem, a orientuję się dosyć dobrze, to zbyt mało wspólnot mieszkaniowych czy spółdzielni inwestuje w zmiany technologiczne dostarczania ciepła i wody w systemach domowych. Natomiast taki rzeczywiście fundusz funkcjonuje. Jego wysokość czy środki dostępne uzależnione są od środków budżetowych na dany rok.
Temat myślę, że wymaga jeszcze dodatkowego uzupełnienia, bo będzie istotny, myślę, również w kontekście oceny wniosków kredytowych i jak również kosztów obsługi, bo wiemy, że koszty energii rosną i w tej chwili, w tym roku mieliśmy podwyżkę i opłat za gaz, i opłat za energię elektryczną. Ja nie mówię o paliwach płynnych. Także to, co się dzieje w tej chwili, zgodnie z regulacjami europejskimi, już od początku tego roku nie powinny mieć miejsca transakcje obrotu nieruchomościami, do których nie są udostępniane świadectwa energetyczne przedmiotu transakcji, budynku czy lokalu mieszkalnego. My jako Centrum Amron współpracujemy z grupą rzeczoznawców majątkowych, którzy się specjalizują w przyrządzaniu tych certyfikatów. W skali kraju powinna powstać od stycznia przyszłego roku ogólnopolska baza, rejestr tych świadectw energetycznych. Tutaj oferujemy również Centrum Amron i system Amron jako podstawę do stworzenia takiego ogólnokrajowego rejestru i wspólnie jako Związek Banków Polskich promujemy ideę stworzenia elektronicznej karty nieruchomości, żeby również tego typu parametry w opisie podstawowym nieruchomości każdej były dostępne. To powinno być w przyszłości również jednym z elementów oceny wniosku kredytowego, bo te koszty ogrzewania, koszty utrzymania lokalu będą miały coraz większe znaczenie.
Tak, mi bardziej chodzi właśnie o takie prywatne inicjatywy człowieka, który przychodzi do banku.
Jego możliwości kredytowe są oceniane tak jak wszystkie inne wnioski, a przecież będą dużo niższe. Bo ja nie mówię teraz o jakimś budownictwie przez deweloperów prowadzonym, bo i ich certyfikaty energooszczędne są fikcyjne praktycznie. To jest jakiś papierek, który oni produkują, który nijak się ma do
Na dzisiaj tak.
Ale z tego co wiem, to niektóre banki komercyjne proponują korzystniejsze warunki kredytowe dla inwestorów, którzy budują domy jednorodzinne energooszczędne.
rzeczywistości.
Ja nie potrafię w tej chwili podać nazwy tych banków. Nie wiem, swego czasu robił na ten temat raport albo Home Broker, albo jakaś inna firma brokerska, gdzie rzeczywiście dla tych właśnie, jeszcze raz powtórzę, klientów budujących energooszczędne domy są pewne ułatwienia. Nie wiem, niższe marże na przykład, czy nie wiem, no w każdym razie
Wystarczy liczenie zdolności kredytowej, prawda?
czy zdolność kredytowa? No, obawiam się, że tutaj budowa domu energooszczędnego na zdolność kredytową nie może mieć wpływu, natomiast na pewno na marżę może mieć.
Ambasadorem.
Natomiast proszę Państwa, ja dziękuję za to pytanie, ale proponuję, żebyśmy wrócili do tego znowu za jakiś czas, ponieważ problem energetyki w Polsce to jest znowu jeden z głównych problemów i oszczędności energii w Polsce. To jest jeden z poważnych problemów. Mieszkalnictwo, budownictwo w ogóle, no to jest ogromny konsument energii elektrycznej. I stąd też wśród tych programów, o których my mówimy, rozwojowych, strategicznych Polski, jest między innymi program oszczędności i program w ogóle rozbudowy i przebudowy naszego systemu energetycznego i dystrybucyjnego. Natomiast ja oczekiwałbym, że w tym programie znajdzie się także system zachęt dla instytucji kredytowych i pewnych mechanizmów właśnie inspirujących do nieco innej oceny wniosków kredytowych. Wiemy to z innych krajów. W Polsce też kilkanaście banków podpisało tak zwaną deklarację środowiskową, w tym się tam mieści też część energetyczna, ale na przykład w niektórych krajach każdy wniosek kredytowy, czy to na mieszkanie, czy to na jakąś inwestycję, jest oceniany pod względem tego, czy nowa inwestycja przyniesie korzyści energetyczne, a na pewno nie pogorszy. Jeżeli przynosi, jest akceptowana. Taki wielki program oszczędzania energii był kiedyś prowadzony, jest realizowany ciągle w Japonii. To przyczyniło się do ogromnego postępu w budowie wielu urządzeń, a myślę, że w Polsce te programy polegające na inteligentnych systemach zarządzania energetyką także dadzą swoje rezultaty w ciągu 2-3 lat. One są podejmowane i finansowane ze źródeł państwowych.